Witajcie, moje drogie matsmerficzki! To słuchajcie, ostatni odcinek, jeżeli chodzi o rozwiązywanie zadań z Centralnej Komisji Egzaminacyjnej, zadań z C K E, zadań z informatora, który został opublikowany specjalnie dla Was jako powtórka, jako zwrócenie uwagi na szczególnie zadania, właśnie na te zadania przed egzaminem ósmoklasisty, który właśnie odbędzie się w tym roku. Po to, abyście to właśnie zwrócili uwagę na te zadania, abyście te zadania sobie powtórzyli, bo te zadania właśnie sprawiły największą ilość problemów uczniom, przepraszam, na egzaminie próbnym. To ostatnie zadanka, zadanko trzydzieści sześć, bo na trzydziestym piątym ostatnio skończyliśmy. E, zadanko trzydzieste szóste, aż za trzy, słuchajcie, punkciorki. Prostokąt o bokach długości dwanaście i sześć. Czyli możemy, słuchajcie, spokojnie napisać sobie, że tu jest dwanaście, a tutaj jest sześć, tu jest sześć. Podzielono na dwa prostokąty. No mniejszy i większy, jak widzicie, prawda? Obwód jednego z prostokątów otrzymanych w wyniku podziału jest dwa razy większy od obwodu drugiego. No nie oszukujmy się, na pewno ten po lewej stronie jest mniejszy, po ten po prawej jest większy. Ja może sobie tutaj, słuchajcie, zrobię ogo na zielono, żebyśmy sobie wiedzieli, że który będzie mi chodziło. Będę chodziło mi o lewy, to będę pisał zielonym. Czyli tu jest sześć, tutaj przyjmę sobie, że x, a tutaj sobie przyjmę, że jest x. Więc mogę napisać, że obwód zielonego to jest x plus sześć plus x plus sześć, prawda? Czyli obwód to jest tak, no sześć plus sześć to jest dwanaście, oj Jezusku, to tu się wydarzyło. sześć plus sześć to jest dwanaście, x plus x to jest dwa x. Natomiast, natomiast, jeśli chodzi o większy, większy, uwaga, lecę, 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 ups, jest, puszczam. Dobra. Eee, tu mam sześć, tu mam sześć, tu mam d-, właśnie. I teraz ile to jest? Zobaczcie, skoro cały bok jest dwanaście, a ten mały kawałeczek jest x, to ten kawałeczek to będzie dwanaście odjąć x. I tu też będzie dwanaście odjąć x. Więc jeżeli chcę policzyć obwód tego niebieskiego, granatowego, to jest, zobaczcie, to jest dwanaście minus x dodać sześć, dodać dwanaście minus x dodać sześć. Czyli dwanaście plus dwanaście to dwadzieścia cztery, dodać sześć to trzydzieści, dodać sześć to trzydzieści sześć. I teraz mam minus x minus x, czyli minus dwa x. I teraz co ja wiem? Otóż wiem, że obwód tego mm, większego jest dwa razy większy od obwodu małego. Czyli mogę napisać, że trzydzieści sześć minus dwa x to jest obwód większego, to jest dwa razy obwód tego mniejszego, czyli dwanaście plus dwa x. No i teraz musimy, słuchajcie, rozwiązać sobie jakże proste, zwykłe równanie.
Czyli mam tak, trzydzieści sześć minus dwa x równa się, no i wymnażam nawias przez dwa. dwa razy dwanaście to jest dwadzieścia cztery, dodać dwa razy dwa, cztery, cztery x. Tak, x sobie dopisujemy. No i teraz tak, minus dwa x przerzucam na prawą stronę i będę miał trzydzieści sześć równa się dwadzieścia cztery dodać cztery x dodać dwa x. A to dwadzieścia cztery przerzucimy, słuchajcie, na tą stronę, czyli będę miał trzydzieści sześć minus dwadzieścia cztery równa się cztery x, prawda? Równa się cztery x plus dwa x to będzie sześć x. A zatem, a zatem, a zatem, a zatem, yy, słuchajcie, żebym tu się ładnie pozmieszczał, czyli mam sześć x równa się dwadzieścia, trzydzieści sześć minus dwadzieścia cztery to jest po prostu dwanaście. Jak podzielimy sobie obie strony równania przez yy, sześć, to będę miał x równa się dwa. Czyli wiem, że mój x to jest dwa. Czy to są centymetry? No nie, nie są to żadne tak naprawdę e, centymetry. Mam x równa się dwa. No i teraz możemy spokojnie, słuchajcie, obliczyć wymiary prostokąta o mniejszym obwodzie. No my już wiemy, że mniejszy prostokąt, czyli ten, zobaczcie, zielony, odpowiedź już mogę napiszę, to ja z góry wiedziałem, że ma sześć, ten bok, ten dłuższy, a ten krótszy ma x, a ten krótszy to jest po prostu dwa. Czyli ja mogę napisać, że ten prostokąt ma wymiary dwa na sześć. No i to w zupełności tak naprawdę w odpowiedzi powinno wystarczyć. trzydzieste siódme zadanko, kolejne trzypunktowe, słuchajcie. Na okręgu o środku S i promieniu R zaznaczono punkty A i B, takie, że odcinek A B ma długość szesnaście, następnie dorysowano odcinki A S i B S. Oblicz pole zacieniowanej figury. Słuchajcie, przypomnijmy sobie wszystko, co musicie wiedzieć, jeżeli chodzi o koło. Mam koło. Koło, zobaczcie, o, mi się zamalowało, nie wiem, czy widzicie, ale mi się zamalowało, bo koło jest e, tak naprawdę łącznie z tym, co jest w środku, prawda? Czyli, e, a okrąg to jest tylko i wyłącznie ta obwódka. I teraz tu mam środek okręgu. Jeżeli połączę sobie środek okręgu z jakimkolwiek punktem na okręgu, zobaczcie, o, na przykład to jest punkt A, to to jest mój promień. Czyli mógłbym napisać, że odcinek S A to jest mój promień. Czy duże R małe, czy małe R napiszemy, to szczerze mówiąc nie ma znaczenia, ale to jest promień, tak? I teraz zobaczcie, każdy taki odcinek to będzie, słuchajcie, promień. To też będzie promień, ok? Dla szybkiego przypomnienia jeszcze, co to jest cięciwa. Zobaczcie, to jest jakaś cięciwa. Może narysuję to pomarańczowym kolorkiem. Ona łączy dwa dowolne punkty na okręgu, czyli to jest na przykład punkt B, a to jest punkt C. Czyli B C to jest cięciwa. Cięciwa. I mam jeszcze, słuchajcie, średnicę, która przechodzi przez środek okręgu. To jest średnica. To jest właściwie też cięciwa, najdłuższa w ogóle cięciwa, czyli mógłbym napisać, że to jest D E.
Czyli D E to będzie nasza średnica, czyli najdłuższa cięciwa. Średnica możemy oznaczyć, że to jest nasze D, czyli inaczej dwa R, ok? A jeżeli chodzi o promień, oznaczmy sobie, o zobaczcie, S A to będzie to, to jest nasz promień. A, żeby było ładnie kolorkami, to zostawimy to w ten sposób R, czyli promień. Dobra, no i teraz wróćmy, słuchajcie, do naszego zadania. Mamy obliczyć pole zacienionej figury. Mamy obliczyć pole zacieniowanej figury. Ok. Czyli pole zacieniowanej figury to jest tak naprawdę pole koła pomniejszone o pole, o pole trójkąta. No więc przypomnijmy sobie jeszcze, jak już w takim razie powiedzieliśmy sobie wszystkim o wszystkim, jeżeli chodzi o koło, no to musimy policzyć pole koła. Pole koła, wzór na pole koła to jest pi r kwadrat. A gdybyśmy chcieli policzyć obwód koła, słuchajcie, to jeszcze od razu Wam powiem, to jest po prostu dwa pi r. Ok, no i teraz może najpierw policzmy sobie, ile wynosi pole koła. Skoro wiemy, że pole koła to jest pi r kwadrat, prawda? Wiem, że r, czyli mój promień, słuchajcie, to jest dziesięć centymetrów, czyli jak podstawię sobie, to będę miał pi razy dziesięć do kwadratu. To jest nic innego jak dziesięć do kwadratu to jest sto, czyli to jest sto pi. Normalnie pewnie bym to zostawił w takiej postaci, ale oni każą nam przyjmować, że pi to jest trzy czternaście, czyli jak ja pomnożę trzy czternaście razy sto, to przesunie mi się przecinek o dwa miejsca, bo mnożę przez sto, mam dwa zera i będę miał trzysta czternaście centymetrów kwadratowych. To jest pole, słuchajcie, mojego koła. I teraz mam policzyć pole mojej figury, czyli od pola koła muszę odjąć pole trójkąta, ale żeby policzyć pole trójkąta, potrzebuję oczywiście podstawy. Akurat podstawa wiem ile jest, bo podstawa jest szesnaście, prawda? Ale potrzebuję też wysokości. To jest moje H. O, zobaczcie. Ale ja wiem, że trójkąt, trójkąt, zobaczcie jaki tam jest trójkąt, A B S jest równoramienny. On jest równoramienny. Dlaczego? No dlatego, że tu mam promień i tu mam tak naprawdę promień. To jest trójkąt równoramienny. Więc wysokość, słuchajcie, wysokość tego trójkąta możemy policzyć po prostu z twierdzenia Pitagorasa. Bo zobaczcie, ja może narysuję sobie kawałeczek tego trójkąta. O, tutaj wiem, że jest H, znaczy to jest H, które chcę obliczyć. Tu mam promień, który wynosi dziesięć, a tutaj mam połowę podstawy, czyli osiem. No i z twierdzenia Pitagorasa mogę napisać, że przyprostokątna do kwadratu. Dodać przyprostokątna do kwadratu to jest przeciwprostokątna do kwadratu. Ja szczerze mówiąc wiem, jaki to jest trójkąt, bo to jest taki bardzo popularny trójkąt. Mam nadzieję, że Wy również kojarzycie już. Ale obliczmy sobie. Czyli mam h kwadrat, dodać sześćdziesiąt cztery równa się sto. Przerzucamy sobie sześćdziesiąt cztery na drugą stronę i mam sto minus sześćdziesiąt cztery, co daje mi trzydzieści sześć. Jak spierwiastkujemy sobie trzydzieści sześć, to mamy szósteczkę, czyli to jest sześć centymetrów. sześć centymetrów to jest wysokość mojego trójkąta. No i teraz pole trójkąta, czyli mogę napisać, że to jest pole A B, y, A B S.
Liczymy jako jedna druga razy podstawa, czyli szesnaście, razy wysokość, czyli sześć. Czyli mam jedna druga razy szesnaście razy sześć. szesnaście e, dzieli się ładnie przez dwa, czyli mam osiem i zostaje mi osiem razy sześć, sześć razy osiem to jest czterdzieści osiem centymetrów kwadratowych. I to jest mole, po, moje, <laughs> mole, mole, to są mole, nie, to są, nie są żadne mole, to jest moje pole trójkąta A B S. I teraz jeżeli ja chcę policzyć pole zacieniowanej figury, to ja sobie napiszę, że pole figury to jest pole koła minus pole trójkąta. Czyli pole koła to było trzysta czternaście, jak dobrze pamiętam, zobaczcie, tak? trzysta czternaście centymetrów kwadratowych, a pole trójkąta to było czterdzieści osiem centymetrów kwadratowych, czyli od trzystu czternastu odejmujemy sobie czterdzieści osiem. No a odejmijmy sobie, słuchajcie, to pod kreseczką trzysta czternaście minus czterdzieści osiem, żebyśmy się przypadkiem nie pomylili. I mam tak, cztery, od czterech nie odejmę ósemki, więc zapożyczam i robię czternaście, tu automatycznie zrobię zero. czternaście minus osiem to jest sześć. Z, od zera nie odejmę czwórki, więc zapożyczam, robię dziesięć, a tu zmniejszam do dwóch. dziesięć minus cztery to jest sześć. No i tutaj dwa minus zero to jest dwa, czyli mam dwieście sześćdziesiąt sześć. Czyli pole to jest dwieście sześćdziesiąt sześć, oczywiście czego? Centymetrów kwadratowych, tak? Czyli moja odpowiedź to pole zacieniowanej figury, pole figury, pole figury to dwieście sześćdziesiąt sześć centymetrów kwadratowych. Słuchajcie, to wszystkie zadania, to wszystkie zadania, które, na które C K E, e, chciało zwrócić Waszą szczególną uwagę, z tego względu, że to są zadania, które sprawiły największą, największą, największy problem. Mm, wiele osób właśnie z tymi zadaniami sobie nie poradziło, w tych zadaniach robiło najwięcej błędów. Ja wiem, że przede wszystkim zadania otwarte są takimi zadaniami, gdzie wiele osób po prostu nie podejmuje, że tak powiem, rękawicy i te zadania otwarte omija. Słuchajcie, powiem Wam szczerze, że niesłusznie, bo, e, bo, bo te zadania wcale nie są trudne, wcale nie są trudniejsze niż tak naprawdę zadania zamknięte. E, zadania zamknięte, jedyny plus jaki mają to taki, że jeżeli nie znacie odpowiedzi, to możecie sobie tam strzelić. I to też jest bardzo ważna, e, uwaga i cenna rzecz, ponieważ nie ma ujemnych punktów na egzaminie ósmoklasisty. Na maturze zresztą też nie ma ujemnych punktów, więc jeżeli nie znacie odpowiedzi, to nie wiem, nikt sobie nie pomyśli, o, nie zaznaczył odpowiedzi, bo nie, nie znał, nie znał odpowiedzi, więc nie zaznaczył. Super, tak naprawdę widać, że nie chcę strzelać. Nie, nieprawda, możecie sobie strzelić i tak na to nikt nie zwróci uwagi. Wręcz to będzie dziwnie, jeżeli tej odpowiedzi nie zaznaczycie, będziecie mieli puste okienko, bo ktoś będzie myślał, że y, w ogóle macie ten egzamin gdzieś i w ogóle się nie przykładacie, nawet nie chce Wam się, że tak powiem, strzelić, bo, bo jeżeli nie wiecie, to strzelajcie. Troszeczkę zróbcie metodą eliminacji, wyeliminujcie sobie te odpowiedzi, których, które według Was są złe i wtedy zastanówcie się, która odpowiedź według Was jest najlepszą z tych, które pozostawiliście, no i wtedy pozostaje Wam już strzał, tak? Albo <laughs> róbcie długopisem, w co traficie, albo po prostu, yy, nie wiem, nie wiem, możecie nie rzucać, rzucać monetą nie możecie, ale możecie zrobić wyliczankę, n, duel, ike, fagę, bolba, bolba, ósme smakę, yy, deus, deus, kosmateus.
Za, du do, za dużo przykładasz uwagi do tego, ja po prostu losowo. Co ty, no co ty będziesz jeszcze się...
Losowo?
Będziesz się zastanawiał się nad strzałem?
Nie no, ja się nie zastanawiał, no.
Bo ty tak mówisz, że będziesz wyliczankę robił w długopis.
Nie no.
Nie, po prostu losowo, trzy, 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 trzy.
Losowo, losowo, słyszycie, macie dwadzieścia pięć procent szans, jak nie macie totalnie pojęcia, dwadzieścia pięć procent szans, że traficie w dobrą odpowiedź.
I tak cokolwiek nie, ilekolwiek procent nie będziecie mieli, to zdacie.
<laughs> Ty cicho bądź tam, ty tam i śpij już dalej.
No, bez sensu.
Macie mieć jak najlepszy wynik, słuchajcie, i po to już się uczymy, żebyście, nie chodzi o egzamin ósmoklasisty, ma rację, nie ma, nieważne, nie chodzi o, aczkolwiek niektórym osobom jest potrzebny egzamin ósmoklasisty, żeby dostali się do liceum takiego jak chcą, Nati.
Na policeum co?
Idź ty spać już. Eee, więc, yy, więc, no i wybiłeś mnie, nie wiem, co chciałem powiedzieć.
<laughs>
Słuchajcie, nagramy dla Was specjalny odcinek, na co zwrócić uwagę, i nie jeden odcinek, na co zwrócić uwagę yy, na samym już egzaminie ósmoklasisty, czyli takie tipy, tipy, słuchajcie, z, takich, jakich nie ma jeszcze normalnie w internetach. YouTube tego, tego jeszcze nie widział, to co dla Was nagramy. A poza tym nagramy jeszcze Was odcinek, który, słuchajcie, będzie pokazywał Wam, jak się przygotować jeszcze do tego egzaminu ósmoklasisty, czyli co musicie powtórzyć, co musicie zrobić. I ja Wam nagram ten odcinek, nagramy Wam ten odcinek i nagramy też odcinek, słuchajcie, w którym po prostu y, będą te wszystkie informacje, które powinniście mieć zebrane do kupy, do jednej tak naprawdę części. Co tam marudzisz? No obudził się i po prostu już marudzi. Ja nie wiem po prostu. No reżyser! Oczywiście, że możemy. To tyle, słuchajcie. Żegnam się z Wami smerfastycznie, numerycznie.